Tutaj teraz pod samą powierzchnią są ławice stynki. Widzieliśmy kokonie tłukły, udało mi się dwa złowić. Teraz schowało się słońce i dwa razy coś przywaliło, zupełnie jakby boleń zawinęło. Myślałem, że to duży szczupak był, ale byliśmy z drugiej strony górki, przepłynąłem. No i teraz nie do końca wiadomo, gdzie on jest, z której strony łódki, więc trzeba go poszukać. Wiadomo jedno, że gania za tą drobnicą. Więc łowimy przy powierzchni. Pod nami 14 metrów i cała ławica drobnicy. Drobnica jest praktycznie od powierzchni do 2 metrów pod powierzchnią, więc tam przynętę prowadzę takimi wolnymi bujaniami. Zaraz po wpadnięciu zaczynam zwijać, ona myślę idzie tak metr, półtora. Chwilę można pozwolić opaść i znowu do góry. O, siedzi.
Ale ładnie. Przy samej łódce. Ależ chodzi.
Weź go, już jest wyłożony.
Dobra. Oh my God, no chodź tu, bratku. Taki numer zrobił.
Nie chcę otworzyć pyska.
Nie. O, siedzi, widzisz?
O, jest dobrze przybity.
Jest dobrze zaczepiony. Przewija się cały czas.
No, weź go.
Jest w dobrej kondycji. Dawaj, teraz go mamy. Wypluł. Nie wiesz.
Czyli go nie chcesz podebrać, przyznaj się.
Oh my god, przecież on już go był. Już go miałem na gripie. No, teraz.
O, już teraz go ma.
Ale grubas.
Ale widziałeś numer? Szczupak się wyłożył, a może to nie szczupak, tylko on tak tłukł.
No.
Za tą stynką, najpierw okonie
Co się stało z grubasem?
na małe gumki. Teraz zaczęliśmy, że tutaj przywaliło dwa razy, myśleliśmy, że szczupak. Pod nami jest 14 metrów. Rzuciłem tego Fish Huntera uzbrojonego w lekką główkę i pod samą powierzchnią, tak jak okonie. Wtedy łowiłem na wklejankę. Bujanie i przywalił. Taki smoczek.
Piękne.
Piękny.
I co go chciałem dotknąć, to walił po prostu. Był w doskonałej formie.
Jestem zły.
Ładna ryba. To mógł być on, Lisek. Chlapał tu po powierzchni.
On jest chyba taki... Ten, przymierzmy go.
Zmierzmy go.
Ale będzie taki... Wydaje mi się... Tak, 78 centymetrów.